Kde ideme?
Idziemy do galerii, ponieważ jutro jest e, dosyć duże święto, a mianowicie
Výročie naše.
rocznica.
Tak.
I na pewno zobaczycie filmiki, mm, które nagraliśmy sami. Ja w sumie jeszcze nie wiem, co on nagrał.
No.
I ja, on nie wie, co jeszcze ja nagrałam, bo jeszcze nie nagrałam nic.
A ja už nahraté mám.
<laughs> Ale pokażę Wam, bo to będzie filmik łączony odnośnie tego, co to też sobie przygotowaliśmy.
Napríklad. Kochanie, chcel by som ti povedať, že dneska vyzeráš prepiękne.
Dziękuję, kotku. Ty też.
Tak. Ja film mám nahratý, počiatek. No a druhý budem musieť nahrať v galerii, keďže sa budeme musieť na chvíľu oddeliť, lebo tam je druhá časť môjho prezentu, a, ktorú musím kúpiť. Čiže tak, a zajtra vlastne bude tá hlavná časť, no.
Zimno, nie?
Zajtra bude hlavná časť prezentu.
Ja też jutro mam główną część prezentu, a najlepsze będzie to, jak będziemy montować te filmiki i pokażemy Wam każde z osobna, jak to wygląda, a później będzie zmontowany jeden duży, cały film.
Tak, ja sa bardzo teším na jutro, lebo to, čo som ja vymyslel, uh, je bardzo ciekawe a neviem, čo si vymyslela ty, ale dozviem sa jutro.
Wy już wiecie. Znaczy nie, nie wiecie, ale będziecie już wiedzieć.
No, budete. Na videjku na pewno.
Teraz się żegnamy.
Tu je naše poľské auto. Máme aj slovenské auto. Videli ste aj jedno, aj druhé znútra. Teraz vám ho ukážeme zvonku. Tak. A ideme do galerie. Cheers. Dobre, idem ja e, po druhú časť môjho prezentu.
A już nagrywasz.
Zobačíme, či to bude vôbec dostupné. A ľudia nech si pozerajú, lebo nahrávame si svoj plán číslo dva. Ja idem. Uvidíme sa týždeň. No. Je mi trošku blbo nahrávať, ale mm, idem si po svoje veci, ktoré potrebujem do druhej časti môjho prezentu. Čiže druhý, druhá časť prezentu bude mm, zdjęcia. Chcem ich dať vytlačiť na tričko alebo na, na kupečky. Veľmi sa teším, že to je otvorené a idem na to. Niečo také by som potreboval.
Gdzie idziemy, kochani, teraz?
E, tutaj, poď za mną. Tak, tu je prvá časť môjho darčeku, ktorú som vám ukázal v druhom videu. E, je to taká blbosť, ale my si aj blbosti radi dávame. Pozor, uvažaj. Áno, za... Pozor, uvažaj, uvažaj, nesadaj. Pač.
Kochanie.
You can feel it.
O no! Myszo moja.
Čo máme?
Patrzcie. <laughs> Pan się śmieje. Dziękuję, kochanie. Jesteś najlepszy w całym kuli ziemskiej.
Bang.
A. <laughs>
<laughs> Neprišiel nás vyhodiť.
Nie.
<laughs> Tylko tak.
Kochani, muszę wam pokazać tylko coś. Dostałam taki, dostaliśmy na pamiątkę.
Dostali. Kupečky s našimi zdjęciami. Darček. Prezent číslo jeden.
Pięknie, kochani, dziękuję. Dzień doberek, dzień doberek. To jest nasz właśnie początek naszego dnia.
Dzień dobry. Trošku sme ešte zaspatí.
Tak.
Ideme dzisiaj na ten prezent, čo som vlastne spomínal. A ideme sa najesť.
A
Cvenkni to na to. Cvenkni.
<laughs> tutaj właśnie, kochani, co się dzieje?
Vznikajú tutaj videá. Teraz sa to transportuje, exportuje do YouTube.
Nasz pierwszy filmik.
No, lebo nejak nám to nejde.
<laughs>
Ešte na, nahrať. No i zrobil som raňajky, môžeme sa ísť nájsť.
Raniajki. Tararararam. To jest śniadanko pięknie przygotowane przez mojego ukochanego Oliwierka. I dzisiaj dzień pełen niespodzianek się zaczyna, więc bądźcie z nami. Jeszcze raz przypomnijmy, że ja nie wiem, co on zrobił, a on nie wie.
Čo ona zrobiła?
Więc to będzie zajebisty dzionek. Smacznego.
Idziemy.
Gdzie idziemy, kochanie?
Nie powiem.
Dobra.
Ale za cca päťdesiat minút sa to dozvieme.
Dobra.
<clears throat> Odpowiedzi, kochanie, no i co to jest?
Odpowiedzi verím, že dużo ľudí z vás to ešte nikdy nespróbovalo a nikdy tam nebolo.
Aha.
My tak samo.
Czyli to jest pierwszy raz, kochanie?
Naši pierwszy raz, tak.
Dobra.
Nie wiem jak tvoj, ale na pewno môj pierwszy, ale aj tvoj asi.
Aha. Okej.
Tak sobie myslím.
Cieszysz się, kochanie?
Teším. A ty?
Bardzo. Powiem wam, on teraz poszedł zapłacić, że kompletnie nie mam pojęcia, gdzie my jedziemy i jaka to jest niespodzianka. Natomiast moja niespodzianka, moi drodzy, wiąże się z tym, co mam na rękach. Już?
Takže tak. Prvé video točím v biurku. Máme popoludňu a došiel som na pomysl, nápad dzisiaj, e, čo dám mojej láske na anniversary, takže na výročie. No a rozmýšľal som veľa o tom a napadlo ma, že nevieme surfovať. Takže ten nápad je surf. Surfing v Hagu, na pláži, v mori. Uvidíme, jak nám to pôjde. Budem sa ozývať s ďalšími videami neskôr. A teším sa už na víkend, keď si to vlastne užijeme. Dve hodinky surfingu. Tu nám mušky zomierajú. Dve hodinky surfingu, pol hodinka nauky. Uvidíme, čo to bude. Kocham ťa.
No siema. Gdzie idziesz?
Kochani, miałam niespodziankę taką, że idziemy surfować.
Ha.
Właśnie tam. Uff. Wcale nie jest zimno, nie?
Nalewam.
<laughs> Kochanie, a ty?
Leave a small bag with all the expensive stuff uh, over there.
Nie?
Over there?
Yeah.
Okay, thank you. Kotku, to jest po prostu pomysł.
Cieszym sa. Ładnie wyglądasz.
Total. Dzięki, kochanie. Pokaż, misiu. Będziemy tam, ale on miał pomysł. Cześć kochani, słuchajcie, my właśnie jesteśmy po prezencie. Widzieliście na ostatnim wideo, <laughs> jak to wyglądało. E, mój ukochany wymyślił dzisiaj surfing, więc e, powiem wam tylko tyle.
<laughs> To.
Tak było.
Bolo zajebiście.
Naprawdę. Pierwszy raz w życiu w sumie surfowaliśmy e, oboje, ale właśnie tak. Powiem wam, że to nie jest wcale takie łatwe,
No nie.
jakby się mogło wydawać. Surfowaliśmy po tamtej plaży. Za chwilę wam zrobimy wideo z całego e, Scheveningen. Tam jest jeszcze taki fajny motyw skoku na bungee. Nie wiem, czy go widać tam, ale bungee to jest przy tym nic. <laughs> Nic. Było naprawdę.
Raj surferov.
No, pokażemy wam. Patrzcie, to jest właśnie... Masz, kochanie? Trzymaj, misiu. A to za chwilę. Tam jest cała wy-, wyspa, mówię, cała plaża jest właśnie, mieści się tutaj. Tak, na przykład właściwie tutaj. Tam sobie surfowaliśmy. Tam sobie jeszcze ludzie surfują. I w odpowiedzi... Tak. W odpowiedzi, kochani, na wasze pytania <laughs> pewnie będzie tak, że pytanie, chcecie się dowiedzieć, czy nie jest zimno. Kochanie, co o tym powiesz?
Eee, tie sulice sú tak zrobené, že absolútne nie je zima. Vodu to nasiakne i udržuje to teplo.
No. Tak. Niesamowite, w ogóle nie, nie było gorąco, nie?
No, w ogóle nie je zima v tom.
No, chociaż ubrani jesteśmy w kurtkach, ludzie chodzą już
No teraz je zima, ale na vode w ogóle nie je zima v tých, tých...
w ubrankach. No, naprawdę. Także top, naprawdę pomysł. Top.
Mega. A teraz powiem wam, że woda tak wyciągnęła z nas wszystkie jedzenia,
Myślę, tak jestem głodny.
że,
Myślę, tak jestem głodny. Myślę, tak jestem głodny. Myślę, tak jestem głodny. Myślę, tak jestem głodny.
że, kochanie, że, kochanie, tutaj? A tu nie ma, aj,
Chwila na more?
no. Nie możemy siadać w restauracji, ponieważ tutaj już obowiązuje Q R kod i jeżeli ktoś jest niezaszczepiony, to niestety nie ma wstępu do restauracji.
Restauracji.
Smacznego, kochanie.
Smacznego. Ty, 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 ty.
Idziemy na part dwa niespodzianki i wychodzimy za yy, chwilkę.
Aha.
Będziemy właśnie wychodzić za chwilkę.
Czy wiem gdzie? Cześć.
Dobra.
Gdzie idziemy?
Jedziemy, kochani, na moją część programu. E, moją część niespodzianki. Teraz jest my turn. So, I'm so really excited.
Vôbec neviem, kde ideme, ale teším sa.
No,
Teším sa, bardzo sa teším. Uvidíme, čo to bude. Uh, nemám ani najmenšieho tušenia, kde by sme mohli ísť. Myslím si, že
na pewno mogę powiedzieć, e, małą podpowiedź dać. Zresztą już będziecie wiedzieć w wcześniejszych filmikach, co to jest. W wcześniejszym filmiku, jak to złączymy. Jest to coś, czego Oliwier nie robił dotychczas. No, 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 ani razu. I No, no, no. Ani razu.
Ani ty?
Nie. A to jest podzielone na dwie części generalnie. Następna część będzie za kolejne pół roku. Bang.
What?
Bang. Czyli wiecie co? Musimy być ze sobą <laughs> przynajmniej jeszcze te pół roku, <laughs> żeby poczekać, kochani, na drugą część.
Myslím, že budeme.
Bang. Ja też, kochanie, ja to wiem.
To bude na ročnicu. Ďalšie výročie.
Jedziemy właśnie, kochani, przez Rotterdam. Ale to tak mój ukochany powiedział, że to jest w Rotterdamie. No, no, no. To nie jest w żadnym Rotterdamie.
osem kilometrov. Neviem, kde ideme. Niekde vychádzame.
Ale zobaczycie, damy wam, nagramy wam jeszcze coś, co Oliwier będzie miał przed samym, e, samym miejscem. Kochanie, przed samym dojazdem Oliwier musi sobie zrobić taki mały myczek, proszę Państwa, żeby nie widział, gdzie to miejsce jest. I co? Jesteśmy za cztery minuty tam. Kochanie, Oliwier się przygotowuje.
A musíš ma to.
No to chodź, trzymaj się moich spodni.
Dobre, idem?
Um,
Bojím sa, kde mám ísť?
chodź, chodź.
Počkaj, musíš ma inak viesť.
<laughs> E, tak, to chodź, kochanie, powolutku. Musisz się trzymać. Heja! To jest niespodzianka. Cześć, panowie.
Dobry. Dzień dobry.
Siema.
Chodźcie, zapraszam, jasne.
Możemy? Dziękujemy.
Už môžem?
Chodź, nie, kochanie, jeszcze nie, jak wejdziesz. <laughs>
Tak,
Możesz.
tatuáž.
No.
A máme prvý tatuáž v žitiu.
Będziemy nagrywać, bo mamy swój vlog na YouTubie.
Okej, dobra, nie ma problemu.
Także to jest Bartek. Siema.
Będę tatuował tą miłą parkę. <laughs>
<laughs> Dokładnie, więc zobaczycie po. Jakiej wielkości, kochanie?
Neviem. Tutaj tak iba?
Chyba tak, no. No?
Wiecie co, e, powiem wam tak. Rozepnij sobie ten.
Bo teraz tak, jeżeli ja będę to wrzucał tu, na przykład to musi być słowo pod słowem.
No. Aha.
Jeżeli wzdłuż, to by było lepiej. Tak mi się wydaje.
Okej. Jak myślisz, kochanie?
Ja nie wiem, ja nie mam ani jedną tatuaż.
Ale ty nie masz, no to właśnie to dla ciebie.
Chyba że zrobię obrączkę z tego, tak? Dookoła ręki, ale to, ale to,
Aj tak môže byť, nie?
Może być.
ale to będzie odcięcie i jako napis, sentencja, to, to nie pasuje, nie?
Nie. Aha.
Aha.
Wiem, o co chodzi.
A keď nápis bude tak i pod sebou?
Tak.
Mo- mogę tak zrobić, ale lepiej by było, jakby szedł wzdłuż e, ręki, wzdłuż linii.
Sebou, tu.
Mhm.
Tylko pytanie, pytanie, czy później też będziesz się chciał tatuować, czy nie?
Dáme si tak?
Bo jeżeli ja ci tu zrobię napis, tak, a ty stwierdzisz później, ale, bo na tatuaże wciągają, a będę sobie chciał cały rękaw zrobić, tak? I wtedy co z tą sentencją?
A tak sa nedá, že tu? Tylko jestem, bo ty jesteś.
No da się.
Tak na tri riadky,
Da się.
Na trzy?
nie?
Da się.
No, že v środku.
Ale nie wiem, kochanie, czy to nie lepiej by pasowało tak długo.
To bardziej na dwa.
Też ładnie, no.
No dáme tak, tu. Jestem, bo ty jesteś, tak.
Tak.
Bo také budeme mať...
Ale robisz na prawej czy na, na prawej?
Na prawej robíme, nie?
Dobra. Okej.
Povedala, že na pravú nedá nič.
Jeżeli nie zrobię nic na prawej.
Dobra.
Ale to...
Sześć. A sześć będzie sześć. Eee, teraz tak. Ty podłużnie, czy też tak?
Tak samo.
Tak samo.
Tak samo, no. Chociaż nie wiem, czy to nie lepiej by pasowało tako długa.
Ja sem,
Ja som, lebo ty si.
bo ty si, coś takiego.
Tak.
Super. Tak, kochanie, nie?
Dáme tak.
No.
Bo čo keď budem chcieť si zatatovať, nič?
Oj, <laughs> to lewą, kochanie, wtedy wytatuujesz, tak jak ja.
No. Čo, dáme tak?
Ale Bartek, tak lepiej by pasowało, nie?
To daj tak. Jak chcem, budem potetovať, no to si dám ľavú ruku.
Dokładnie. Będziemy mieć te same lewe ręce. Nie, kochanie?
A nie tie samé vzory.
No nie.
To, to zależy od was. Ja tylko mogę doradzić, tak?
Mhm.
Wiesz.
No lepiej to tak wygląda, nie?
Lepiej tak cało napisu, a już mogę zrobić to tu, kochanie, ale ty na prawej.
Czekajcie, ja sobie to wydrukuję, zobaczymy, jak to wygląda i wtedy będziemy dobierać wielkość. Dobra.
Boli to?
Teraz jeszcze proszę.
A sorry, zaraz tylko, że tutaj, tak?
Nie, to może tu zostać. No, no, no. To już sprawdzić.
Muszę to włączyć.
Dobra, my już po, kochanie. Mamy to. Bartek, dzięki wielkie.
Pozdrawiam.
Zrobiony. Cieniutko. Idealnie. Kochanie.
I see them dancing in the light.
Cześć kochani, właśnie już jesteśmy po tatuażu, po surfingu, po pięknym, po pięknie spędzonym dniu. Wracamy do domku pełni radości i zadowolenia z tego pięknego półrocza naszego związku.
Presne tak. Tak, chcel by som ja povedať ešte jednu vec. Mm, nezabúdajte žiť. Lebo ja som si myslel, že som doteraz žil, ale žiť som začal, až keď som spotkal túto osobu. Keď máte milosť, dbajte o ňu. Dbajte.
Tak.
A užívajte si každú jednu chvíľu, ktorú môžete razem spendiť, lebo je to nesamovitý pocit, čutie. A chcel by som povedať ešte jednu vec, že nežalujte peniaze, ktoré zarobíte, alebo jak ich získate, neviem. A na minúť ich s osobou, ktorú kocháte, alebo s ktorou jesteście, lebo je to na nezaplatenie takéto zážitky, ktoré, ktoré s-, m, po prostu nebudete si pamätať jeden deň, týždeň, ale spomeniete si aj o rok a budete si pamätať, keď som bol tam i tam.
Bezcenne.
Po prostu nič není lepšie, jak e, Keď to koštuje tyle i tyle, my nepatrzymy na to, že ile to kosztuje, ile to nie kosztuje. Po prostu teší aspoň mňa, tak samo aj teba myslím, nás to, že spędzimy razem czas a že sa teší ten druhý.
Jeśli... No. Przede wszystkim.
To, že zrobíme tomu druhému radosť, ja bardziej, lebo mm, jak Agatka ma, e, jak vie vydať zo seba radosť, jak vie pokazať, keď jej coś kúpim a len kvety. A nie to ešte, že ju zoberiem na surfing, ona dokáže celú hodinu mi rozprávať, aký to bol zajebistý <laughs> pomysl, aj dve hodiny jutro ešte. A to čutie je proste neopísateľné. Niesamowite a robte to aj vy a uvidíte, že váš związek bude o to lepší.
I wtedy, kiedy kochanie, mi też przyszło na myśl, na myśl przyszedł mi pomysł, że kiedyś nagramy właśnie też filmik o tym, jak, jak się ze sobą dogadać, bo to też będzie ciekawe, kochanie, taka lekcja, nie?
No tak.
Bo też tak nie było kolorowo <laughs> od początku, niech nikt tak nie myśli, że oj, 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 bo oj, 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 to było. <laughs>
No, všetko sme to vy.
Ale to jest bardzo ciekawy, ciekawy temat do, do nauki, przede wszystkim siebie samego i e, siebie samego, aby jak się na, potem sam sobie przyjrzysz, to relacje są też dużo inne i, i wszystko wokół staje się inne.
No, główne je sám v sebe. A najhlavnejšou vecou je komunikácia.
Tak.
Bez komunikácie človek uzatvára v sebe veci i ak nekomunikuje, ten związek proste vyletí.
Nie, mo- nie można tak wszystkiego ukrywać w sobie, a potem mieć pretensje do drugiej osoby o coś, o co ta osoba tak naprawdę nie wie i żadna relacja bez rozmowy i wspólnego mm, wyłożenia wszystkiego na stół, tak zwany, nie przetrwa.
I próbować pomóc e, toho druhého porozumieť.
Tak, przede wszystkim, no.
Wiem, że dużo z was teraz powie, że aha, oni mi tu idú coś gadać, o pol roka sú razem a to i to, ale ja mam trzydzieści jeden lat, prešiel som si związkami, tak samo aj ty.
Tak,
I wiem, čo to je milosť, wiem, čo to je związek. A nieważne, że pol roka, rok, dziesięć lat. Poznám páry, poznám ľudí, ktorí sú razem dziesięć lat a nerozumejú si tak, jak si rozumieme my. Od początku ide o tie, o to, že sme sa našli, znalezli.
to prawda. Tak.
A že, že to funguje, po prostu je to tam, či tá chémia, či to, mm, To vnútro, jak to povieš?
Yy, nie.
Środek.
Wnętrze.
Tak. A to jak si rozumieme, čiže nie o to, že ja jesteśmy razem pół roku a tak, že nemám coś gadać, tylko chcem po... chceli by sme poradiť, jak mm, sa dogadať.
Tak, a uwierzcie mi,
Bo tak samo sme sa kłótili my z początku, nie później, lebo każdy gada, że z początku je to naj, najkrajšie a tak.
i to
No my sme to mali trochę odwrotnie, teraz co dzień idziemy, a co dzień czuję więcej a więcej.
inaczej, na odwrót. To prawda.
A jestem szczęśliwszy a szczęśliwszy.
No, ale to Wam opowiemy wszystko w następnym filmiku. Może zrobimy taki właśnie bez podróży, ale taki... Coś wymyślimy ciekawego na pewno. Może komuś z Was, e, chociaż w małej części nakierujemy Was na jakąś właściwą drogę. Albo ktoś miał tak samo i podzielicie się z nami swoimi doświadczeniami. Tak czy owak,
Koho szukać, alebo s kým nebyť na silu a szukać a tak. Ja som nešukal i mám.
ja też.
A musí to byť, no. A však zobaczycie.
Zobaczycie. Kochani, także my się żegnamy z Wami, jedziemy dalej sobie celebrować, może filmik sobie jakiś włączymy, czy coś.
Dzisiaj filmik, ale musimy iść jeszcze na zakupy, lebo <laughs> nie mamy čo jesť ku filmiku.
<laughs> No też.
<laughs>
No, także kochani, dzięki wielkie za spędzenie z nami czasu. Do zobaczenia w następnym filmiku.
A ďakujem za novú košelu.
<laughs> Proszę, kochanie, ja dziękuję za surfing dzisiaj. <laughs> Buziaki, pan.